Cześć, to ja, Lego i Luigi i dzisiaj będziemy ym, patrzeć na moje wszystkie figurki z piratów. O, z Karaibów, nie z Karaibów. No, i to nie będzie taka topka jak z Lego Dreams, że od jeden do iluś tam, bo moim zdaniem wszystkie figurki piratów są wspaniałe. Więc dobrze, jedziemy. Na pierwszy ogień idzie on albo ona. Nie jestem pewien. Jestem pewien? Mm, no dobrze. To jest ym, szeregowy z, z twierdzy Eldorado, no, jednego z najnowszych zestawów. I proszę. Ma plecak na tyle. Alternatywnych buziek, alternatywnych buziek gra, brak. No w sumie dobrze, bo patrzcie, ten hełm prawie nic nie zasłania. No, ym, strzelba, jakiś jednostrzałowiec chyba. Czerwone, no właśnie, nie wiem jak to się nazywa. Jeżeli ktoś, jeżeli ktoś wie, to... No właśnie, teraz sobie coś przypomniałem. Przecież mam wyłączone komentarze. No trudno, może kiedyś się dowiem. Nieważne. Mamy, to jest najnowsza generacja tej figurki francuskiego szeregowego. Dlatego jest najnowszy tors. No i teraz wam pokażę, jak to, jak ten tors wygląda bez tych wszystkich plecaków. Weźmiemy sobie strzelbę, to, to. Eh, proszę, tak wygląda ten tors od tyłu. Chwilę, to się zakładało najpierw to czerwone, plecak, głowa, hełm, strzelba, dobra. Daję mu jakoś dziewięć na dziesięć. No dobrze. Następny jest też francuski żołnierz, ale poprzednia generacja. Mm, strzelba nie jest legowa, ja mu dałem, to jest strzelba z Kobi. No, ale proszę. Alternatywnych buziek też brak. On ma na hełmie takie złote coś, znaczek, o. Ym, też ma plecak i te czerwone cośki. Proszę, tak to wygląda od tyłu. Bardzo podobnie jak ta poprzednia figurka, ale zobaczcie, w poprzedniej figurce był tutaj taki jakby sznureczek zwisał, a tutaj tego nie ma. O. No dobrze. A na, następny jest figurka, którą sam złożyłem z elementów, z elementów Lego Store. Proszę, zbudowałem Lego Napoleona. Mm, wiem, że to do prawdziwego wyglądu tego pana mm, niezbyt przypomina, ale proszę. I wiem, co sobie myślicie. To jest, nie jest trochę Lego, ale tak przykleiłem tutaj czarną plastelinę, żeby nie było widać znaku piratów. Bo to jest ta czapka. Proszę, taka alternatywna głowa. Peleryna bodajże od Supermana chyba. Krótki mieczyk, no powiedzmy legionisty. No i to był Lego Napoleon. Mój, moja własna konstrukcja, bo niestety figurki Lego nie zrobiło. No dobrze, dalej jest Majtek ze, ze statku, ze statku chy, chyba z Kreatora, co można, co można tam było jeszcze zbudować taką wyspę w kształcie czachy i jakiś, jakiś tam domek piratów. I statek właśnie. Proszę, taka alternatywna główka. Czerwona chusta klasyk. I wiecie co? Pokażę tą figurkę troszeczkę wcześniej niż chciałem, ale patrzcie. To jest figurka pirata z Fortu Eldorado. Nie, nie wiem jak wy, ale ja dostrzegam pewne podobieństwo. A mianowicie torsy są takie same i chusty. Więc co jeżeli to są jacyś bracia bliźniacy? No dobrze. Dalej jest... Losuję. Szkieletowy pirat. Też z Lego Store'u i nie moja własna konstrukcja, to znaczy można było takie zbudować, ale, był, ale też były na sprzedaż takie pudełka z trzema takimi samymi już ym, gotowymi. I jedno wam muszę powiedzieć. Pod tych szkieletowych piratów z, z Piratów z Karaibów z pierwszej części, chyba to była klątwa czarnej perły, coś takiego. Moim zdaniem idealne. W sensie, spójrzcie. No bo oni byli na wpół szkieletami i to może... Zła ostrość. I to może ym, tak wyglądać. W sensie, patrzcie, te kawałki ubrania mogą, mogą udawać tam kawałki właśnie takiej normalnej skóry, czy coś takiego. No dobrze. Na nas, następny to ten sam szkielet, ale wymieniłem mu, ale wymieniłem mu broń na taką starą, krótką, krótkiego kolta. W sumie dopiero co omawialiśmy tą figurkę, więc nie będę na długo nad tym się rozwodził. Proszę. Następna figurka jest z Piratów z Karaibów, a mianowicie Barbosa w wersji oficera, oficera z filmu um, chyba na, to było, jak to, to chyba było Zemsty Salazara i de Salazara i chyba na końcu świata, chyba coś takiego. Drewniana noga, która została od, no bo normalna, została odcięta przez kapitana Czarnobrodego. Alternatywnych buziek brak i wiem, i wiem o co chyba, o co chyba pytacie i świadczy was, że, że tablet, telewizor czy na czym to oglądacie w ogóle was nie słyszy. Ym, czemu nie ma czapki? No niestety za, zamówiłem najtańszą figurkę właśnie bez czapki. Takiej właśnie kapitana jak miał na przykład Napoleon, ale dobrze. Dalej mamy Dalej mamy kapitana fortecy Eldorado. Proszę. I, i wiem, co sobie myślicie. Mógłbym wprawdzie odpiąć tą czapkę i dać Barbosie. Na chwilę, zobaczmy, jak to by wyglądało. Nie, dobra, zło, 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 zło. Czyste zło. Na nim to lepiej wygląda. Proszę, jakieś tutaj złote, złote detale. Znowu te złote takie cośki. Ym, główka, no siwe, no siwe włosy. W sumie no broda bardziej. I pamiętam, że była taka poprzednia generacja go. I ona miała chyba czarne włosy, więc co jeżeli figurki Lego też się starzeją? A nie tylko lepiej wyglądają. Następny jest bardzo stara figurka kapitana.
<laughs> Powiedzmy, francuskiego kapitana Rudobrodego. No, no na tyle żadnych nadruków, żadnych nadruków, nie, jeszcze nie te czasy. Główek alternatywnych też brak. Złote, to znaczy żółte, żółte. Żółte to takie cośki, co mieli tutaj. I tak, więc co spytacie, czy te figurki takie były niedopracowane? Otóż nie. Zamówiłem, zamówiłem używaną figurkę, niestety się nadruk trochę starł. Takich złotych, złotych tutaj detali, guzików i takiej srebrnej karam, klamry. Zresztą zobaczycie to na innej figurce, która jest z tej samej epoki. Oto kapitan Rudobrody. Zbudowany w Lego Store. Niestety oryginalnej figurki nie miałem. Nadruki z tyłu są. Alternatywnych buziek brak. Um, hak jak się... Hak jest. Drewniana noga jest. Opaska na oko jest. Wszystko się zgadza. Złote, złote te cośki. Chusta to chyba jest jakaś zielona. No dobrze. Następna figurka. Następna figurka to... Londyński, londyński strażnik y, tego zamku w Londynie, już nie pamiętam jak się nazywał. Proszę, złote detale tutaj. Z tyłu niestety nadruki nie, nie ma. No i też nie te czasy, bo to jest z którejś z serii kolekcjonerskiej. Skórzana czapa widać. Alternatywnych główek brak. Ja? Tak, brak. A szkoda, bo ta czapa kom prawie kompletnie zasłania, zasłania tył głowy. No, tutaj, tutaj, mm, no jakby to ująć, klamra, też to tak nazwijmy, żeby czapka nie spadała. No dobra. O, i niestety zgubiłem strzelbę tej figurki. A szkoda. Druga generacja żołnierz, żołnierza bodajże angielskiego z, no z Wielkiej Brytanii. Na tyle są już nadruki. Alternatywnych główek niestety brak. Też znak na tej wielkiej czapie. Niebieskie nogi. No w sumie to jest krop, prawie kropka w kropkę, co inne wersje, ale rozumiecie. Lego, Lego robi tak, że ulepsza nieznacznie, żeby nadal było można rozpoznać, co to jest. Proszę. Pirat, moja, moje autorstwo z Lego Store'u. Mistrz, mistrz, mistrz rewolwerów, tak to nazwijmy. I proszę. Zielone nogi, nadruki z tyłu są. Czapka połączona z włosami, co zresztą mi się podoba. Alternatywnych główek brak. No. Tutaj złota... Tutaj złoty pa... nie, y, pasek, pasek. Złote guziki. I w sumie to jest ciałko, które było w Napoleonie. Matko, za kamerą już mi się robi dosyć dużo tych figurek. No, a dopiero jesteśmy w połowie drogi. Jack Sparrow, a raczej powinienem powiedzieć Captain Jack Sparrow. Proszę. Nadruki na nogach, no po prostu ekstra figurka. Nadruki z tyłu, czy nadruki z tyłu są? Zdejmę włosy są. Alternatywna głowa przerażona. No niestety na twarzy się troszeczkę starł nadruk uśmiechu. No. Tutaj jakieś chusty, wielka czupryna, chusta jeszcze na głowie. No nie, no ta figurka jest w ogóle idealna.
Następny w kolejce jest figur, pir, figurka pirata z fortecy Eldorado. Proszę, złoty naszyjnik z czaszką. Zaczynam, zaczynam mieć podejrzenia, czy to nie jest Elizabeth z Piratów z Karaibów. Nadruki z tyłu są. Alternatywnych główek brak. Miecz, czarne nogi, bez nadruków. Znowu jakieś chusty. I mam podejrzenie, że to może być córka Rudobrodego, który w pierwszej, który w pierwszej wersji Fortecy Eldorado występował. No bo to, co ja mam, to jest yy, no druga wersja, tak nazwijmy. I pierwsza wersja, pierwsza wersja angielskiego żołnierza. Proszę, i to są właśnie te nadruki, które w tym kapitanie Rudobrodym francuskim się starły. Widzicie właśnie srebrna, srebrna klamra, złote guziki i tutaj jeszcze złote, złote części ubrania. Z tyłu żadnych nadruków, nawet nie muszę tego ściągać. Ym, kolejną figurką jest figurka z Piratów z Karaibów. Kapitana... Ym, ym, jak on się nazywał? Ym, Czarnobrodego, o! I proszę. Pokażę wam, pokażę wam zaraz jego główkę. Poza w sensie brodą. Proszę. Jest ostrość jest. Tak wygląda. I w Piratach z Karaibów, pamiętacie, byli, byli tacy dwaj, no powiedzmy niezbyt mądrzy goście. No i moim zdaniem główka tego Czarnobrodego jest pod jednego z nich idealna. Proszę, jego magic miecz, którego używał. Nadruki. Główek alternatywnych żadnych brak. Nadruki z tyłu są. Nadruki na nogach są. No, w sumie więcej to o nim nic ciekawego raczej się nie powie. Proszę, kolejna figurka. Maj, majtka. Nie wiadomo z jakiego zestawu, bo go zamówiłem. Proszę, czyste, ciemnozielone. Nóżki, kamizelka, lina, tatuaż, tatuaż w kształcie kotwicy. Na druku są nadruki z tyłu. O, sam się dziwiłem. Nadruki z tyłu. No dalej ta kamizelka, czerwona chusta, głowa od złodzieja. Tak to nazwijmy, w sensie, w sensie były figurki złodziei z tymi główkami. No, mie, miecz normalny. Dobrze, dalej mamy panią kapitan z, fort, z fortecy Eldorado. Ten sam nadruk co w szeregowych. Złoty to takie coś, co ma tutaj. Też, z, też kapelusz wlany z włosami. Tylko brązowe włosy. Czerwone piórko. Alternatywna główka, o. Taka. Ym, no w sumie białe nogi. Żadnego uzbrojenia. To w sumie tyle, co można o tym powiedzieć. Proszę. To w sumie jest ta sama figurka z pierwszej generacji angielskiego żołnierza, co ostatnio, tylko, tylko niestety się nadruki starły, więc w sumie nie ma o czym gadać.
Ym, tak, to jest figurka Oka-, Pocahontas, ale, ale mi pasowała jaka taka Indianka właśnie, gdzie tam piraci się rozbijają na wyspie i tak dalej. No, ale to jest, ale to po prostu musiałam ją tutaj wrzucić. To jest piękna figurka. Wszędzie są nadruki. Nawet z tyłu na nogach, z boku. Z tyłu. Alternatywna główka o taka. Taka bardziej roześmiana, tak nazwijmy. No, jakiś tutaj naszyjnik z czegoś niebieskiego. No, w sumie... No, ale piękna figurka, no. Dalej mamy... Mm, zrobiłem małą dziewczynkę taką, taką pokładową. Ym, ciałko jest od poprzedniej wersji tej, tej piratki z Fortecy El-, Eldorado, z poprzedniej wersji. Krótkie zielone nogi. Nadruki z tyłu są. Alternatywnych głów brak. I posiada miecz. Proszę. Dalej mamy w sumie panią kapitan z Fortecy Eldorado. No, w sumie to jest kopiuj wklej co poprzednia, tylko mniejsze, mniejsze piórko, blond włosy. I inna alternatywna główka, to w sumie tyle. Z, z innych rzeczy. No, szeregowy też taki sam, tylko ma inną głowę, taką z włosem. I to jest głowa od Produciego, takiej postaci z Lego City. I co jeżeli to jest jeden z jego przodków? Hmm? I ostatnia figurka. Świeżo, dzisiaj, dopie- dzisiaj przyszła do paczkomatu. I to jest po prostu moim zdaniem skarb. Z pierwszych zestawów z piratów. Nazwy, z wyspiarka. No taka powiedzmy z wysp, no jakby to nazwać? Z wysp, mm, jak to się nazywało? Hawajskich, o. No i tutaj, i tutaj mam nauczkę. Nie nosi się, nie nosi się samych liści. Bo to, co tutaj, te dwie kreski, to jeśli, jeśli wy, którzy to oglądacie, się znacie na, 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 na częściach wewnętrznych i zewnętrznych ciała człowieka, to chyba wiecie, co to jest. Tutaj takie gacie z liści, tak nazwijmy. Z tyłu żadnych nadruków nie ma. Alternatywnych główek brak. Czapa taka, co, patrzcie, można tutaj dać na przykład piórko Pirata z Karaibów w Kanibalach w jednym zestawie. W sumie było takie, coś takiego samego, tylko tam były kości. No i w, i w sumie, co jeżeli, i w sumie to mi, co jeżeli to jest wyspiarska kuzynka Pocahontas? He? Jezu, co ja wygaduję. Ym, no w sumie, no i to wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie, do widzenia.